Nasz gość dnia.
Gościem dnia Radia Nadzieja jest dyrektor Szpitala Powiatowego w Kolnie, Aneta Długozima. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Obserwowała Pani wczorajszy rządowy szczyt zdrowia?
Obserwowałam go tylko częściowo z uwagi na to, że my jako szpitale powiatowe mieliśmy również wczoraj spotkanie w gronie dyrektorów, starostów organizowane przez Zarząd Związku Pracodawców Szpitali Powiatowych.
No i jak to, co Pani zaobserwowała, jak Pani zapoznała się z tymi propozycjami Ministerstwa Zdrowia, to jakie wnioski Pani się nasunęły? To jest właśnie ta recepta na obecną sytuację?
No z mojej perspektywy zdecydowanie nie. Ja oczywiście od-, mogę się odnieść tylko do propozycji, które dotykają szpitale powiatowe, między innymi szpital w Kolnie. I taką propozycją, która z pewnością nas w jakiś sposób mogłaby pogrążyć, jest ograniczenie świadczeń do limitów, jeśli chodzi o ambulatoryjną opiekę specjalistyczną, bo to są wszystkie poradnie specjalistyczne, i ograniczenie badań obrazowych. Kolejną taką propozycją to jest odebranie szpitalom powiatowym współczynnika korygującego, które jest tak jakby no, pokryciem kosztów utrzymania gotowości w przypadku szpitali powiatowych. Odebranie programu Dobry Posiłek, wprowadzonego dosłownie dwa lata temu, który
Chociaż minister zdrowia mówi, że to nie jest odebranie, bo to był pilotaż.
oczywiście jest, był to pilotaż, ale on w dużym stopniu pokrywał nam realizację tego programu. To zdecydowanie poprawiło jakość posiłków w szpitalach, o czym mówią otwarcie pacjenci. Natomiast, żeby utrzymać jakość na tym poziomie, musimy z czegoś te koszty pokryć. Te kwoty do tej pory były wystarczające i mogliśmy to zrobić. W przypadku zakończenia finansowania tego programu albo będziemy musieli ograniczyć, powiedzmy, to, te, te posiłki, no i tutaj zdecydowanie pogorszyłaby się jakość, albo będziemy te koszty musieli ponieść z kontraktów na działalność oddziałów szpitalnych.
To, to który wariant będzie realizowany w szpitalu w Kolnie?
Mm.
Powrót do kromki chleba i trochę masełka i wędliny, czy...
Będziemy się starać tą jakość utrzymać, natomiast na chwilę obecną no, bardzo, powiedzmy, z niepokojem patrzymy na sposób finansowania tego.
No właśnie to, to Rozumiem, że jakiś dialog między Ministerstwem Zdrowia a dyrektorami szpitala, on, on jest, czy, czy nie rozmawiacie, przedstawiacie swoje propozycje, a może nie?
Zdecydowanie przedstawiamy i tutaj zarząd naszego związku, który jest organem reprezentującym szpitale powiatowe w Polsce, zrzesza w tej chwili dwieście trzydzieści takich szpitali i my jako dyrektorzy w, w każdym województwie przedstawiliśmy szereg propozycji, które zostały złożone w pewną całość przez zarząd tego związku i przedstawiane na różnych spotkaniach Ministerstwu Zdrowia.
No i, i, i co z tymi propozycjami? Wsłuchano się w wasz głos, czy, czy, czy nie?
Na chwilę obecną no nie widzimy tego.
A dostaliście jakąś odpowiedź, jakąś zwrotkę od Ministerstwa Zdrowia, że nie, nie zrealizujemy, bo? Czy po prostu wy sobie coś złożyliście, a ministerstwo swoje?
Nie mam takiej wiedzy, żeby jakaś odpowiedź formalna została przekazana, ale być może y, mogę tego nie wiedzieć, bo, bo mówię, tutaj ja nie wchodzę w skład zarządu, tutaj jeśli chodzi o korespondencję, to prowadzi zarząd tego związku. Nie mam takiej wiedzy, żeby formalnie odmówiono nam przyjęcia naszych propozycji.
Tu jakie były te wasze propozycje, co one zakładały?
No, nasze propozycje zakładały szereg rozwiązań, które z perspektywy oczywiście szpitali powiatowych byłyby korzystne, bo to, że my widzimy potrzebę wprowadzenia zmian, jest niepodważalne. My jako dyrektorzy widzimy, myślę, że widzą to też samorządowcy. Pewne rzeczy dzieją się niezależnie od naszych decyzji. Widzimy, że zamykają się oddziały. Wynika to po prostu z braku kadr bądź z braku też pacjentów, bo, bo struktura pacjentów też się zmienia. Mamy starzejące się społeczeństwo, coraz mniej porodów, więc to są takie wszystkie aspekty, które wpływają na naszą działalność. Ale my jako szpitale powiatowe przedstawiliśmy między innymi no, utrzymanie zdecydowanie tego pilotażu Dobry Posiłek, nowe podejście, czyli nowe podejście do wyceny świadczeń zdrowotnych, które by od nowa oszacowało koszty poszczególnych świadczeń z uwagi na to, że jest szereg procedur niedoszacowanych do tej pory, ale też jest wiele procedur, które w stosunku do danych zbieranych przez Agencję Oceny Technologii Medycznej i Taryfikacji są mocno przeszacowane. Więc tutaj sądzimy, że należałoby od nowa te procedury po prostu wycenić. Kolejną taką zmianą jest, proponowaną przez nas, jest Określenie koszyka świadczeń gwarantowanych. Do tej pory praktycznie no, wszystkie świadczenia pacjentom są gwarantowane, są pokrywane, jeśli nie przez Narodowy Fundusz Zdrowia, to szpitale się zadłużają, żeby te świadczenia wykonać, ponieważ z punktu widzenia prawnego, no, zwłaszcza w przypadku zagrożenia życia czy zdrowia, my nie mamy możliwości odmowy udzielenia takiego świadczenia pacjentom i to jest oczywiste. Kolejną propozycją jest wprowadzenie dopłat bezpośrednich do niektórych świadczeń. I mówimy tutaj o dopłatach od pacjenta, ale bardzo symbolicznych. Oczywiście tutaj nie chodzi o to, żeby w jakiś sposób dodatkowo obciążać pacjentów, ale na przykład jeśli chodzi o pobyty szpitalne, jeśli nam będzie odebrany program, dodatkowe finansowanie na dobry posiłek, to żeby było na przykład pokrycie kosztów tego żywienia przez pacjenta.
Czyli no generalnie sprowadza się wszystko do pieniędzy, ale wczoraj premier Tusk mu, no, uspokajał bardzo, mówił, że nie można sobie opowiadać o żadnej katastrofie, zapaści w sytuacji, kiedy wiele, wiele miliardów złotych więcej co roku rząd wydaje na ochronę zdrowia. Czyli pieniądze są chyba, tak?
Pewnie gdzieś są, natomiast dla mnie niepodważalnym faktem jest, że za nadwykonania szpitale w tym roku nie mają zapłacone nawet za nielimitowane. I ja tutaj nie odnoszę się do słów, które się pojawiają w przestrzeni publicznej, że N F Z jest w katastrofalnej sytuacji, bo nie my je wypowiadamy. Z pewnością to, to nie wyszło od dyrektorów szpitali. Więc tu myślę, że pan premier rozmawiał z pewnością i z prezesem Narodowego Funduszu Zdrowia, i z panią minister. I pewnie takie informacje stąd przekazuje.
Bo, bo pacjenci, ludzie mogą mieć takie trochę rozdwojenie jaźni, bo z jednej strony słyszę, że N F Z nie płaci za nadwykonania, a z drugiej strony wczoraj wychodzi premier rządu, mówi, że N F Z jest nie tylko wypłacalny, ale jest rzetelnym płatnikiem. No to skoro jest rzetelnym płatnikiem, to ile nie zapłacił za nadwykonania szpitalowi w Kolnie?
To jest około trzech milionów złotych.
To z perspektywy działalności szpitala to jest kwota, która może doprowadzić do tego, że szpital będzie musiał ograniczyć swoje usługi?
Na chwilę obecną nie planujemy takich, takich rzeczy. Staramy się tą działalność utrzymać. Tutaj N F Z też nam wyraźnie wskazuje, że te nadlimity za trzeci i czwarty kwartał będą płacone w kwietniu, więc spodziewamy się, że większość z tych świadczeń będzie zapłacona. Zwłaszcza że w tych trzech milionach zdecydowana większość to są świadczenia nielimitowane, to są świadczenia w poradniach specjalistycznych, to są świadczenia w oddziale medycyny paliatywnej, hospicjum domowym, <clears throat> więc one muszą być przez N F Z pokryte.
To, to wszystko może jeszcze doprowadzić do tego, że te kolejki do lekarzy specjalistów będą jeszcze dłuższe, dłuższe, większe.
<clears throat> Ja mówię tylko z perspektywy swojego szpitala.
Mhm.
My tego nie planujemy zrobić i z pewnością będziemy starali się zrobić wszystko, żeby do takiej sytuacji nie doszło. Jedyne zagrożenie, jakie widzę w związku z propozycją Ministerstwa Zdrowia, <clears throat> to wprowadzenie limitów w poradniach może do takiej sytuacji doprowadzić. Jeśli one nie byłyby wprowadzone, z naszej perspektywy staramy się zapewnić lekarzy, którzy będą no, zwiększać ilość przyjętych tych pacjentów, bo taką widzimy potrzebę.
To ta przyszłość ochrony zdrowia, szpitali, ona jest pewna, ona jest niepewna na dzisiaj?
Myślę, że nie jest pewna, bo nie mamy tak naprawdę twardych danych, jak, w jaki sposób będzie finansowana nasza działalność. I no tutaj każdy chyba wie, że jeśli nawet w budżecie domowym nie wiemy, jakimi środkami dysponujemy, żeby zarządzać naszymi wydatkami, tak i my z perspektywy szpitala, jeśli nie znamy twardych danych, jakie kwoty zostaną dla nas przeznaczone na finansowanie naszej działalności, to to planowanie jest no, niezwykle trudne i, i zawiera wiele ryzyk y, błędu.
Ale tak, na razie ograniczać swoich usług no, nie planujecie, ale jeżeli się nic nie zmieni, to do czego to może doprowadzić, jeżeli chodzi o szpital w Kolnie?
No tak, ja może nie chciałabym tutaj wypowiadać się w jakiś taki mm, sposób, który mógłby wzbudzić niepokój, bo z pewnością tego chcemy uniknąć. My ze swojej strony robimy absolutnie wszystko i tutaj z wsparciem naszego organu y, tworzącego, czyli powiatu kolneńskiego, żeby y, utrzymać jakość usług, żeby utrzymać y, działalność. Natomiast jeśli ta sytuacja będzie się pogłębiała i te wyniki finansowe, które no de facto wpływają na, na to, na co możemy wydać pieniądze, nie chciałabym mówić, że to może doprowadzić do ograniczenia działalności, ale jeśli będziemy zmuszeni do przyjmowania mniejszej ilości pacjentów, no to rzeczywiście będzie to ze szkodą dla pacjenta. Ale jeszcze raz powtarzam, robimy wszystko, żeby do takiej sytuacji nie doszło. I myślę, że w wielu kwestiach wręcz rozwijamy naszą działalność. Budujemy też ZOL, więc w następnym roku też mamy taką gwarancję z N F Z-u, że ten kontrakt będzie udzielony szpitalowi. Obserwujemy i reagujemy na bieżąco na to, co się dzieje po prostu w ochronie zdrowia.
No, my słyszymy o ograniczaniu działalności szpitali, chociażby w Ostrołęce. Do końca tego roku te usługi będą w dużym stopniu ograniczone. No i pojawia się takie pytanie, no, czy, czy, czy pacjent to jest pieniądz, czy pacjent to jest człowiek, czy jeżeli chodzi o szpitale ochrony zdrowia, powinny liczyć się tylko tabelki, to jaki bilans wyjdzie na koniec miesiąca i roku?
Ja myślę, że, a nawet jestem przekonana, że dla osób zarządzających szpitalem pacjent jest bardzo ważny. Natomiast nie możemy udawać, że żeby obsłużyć tego pacjenta, nie są nam potrzebne pieniądze. Więc jeśli ktoś podejmuje taką decyzję o ograniczeniu przyjęć planowych, to jestem absolutnie przekonana, że jest do tego po prostu zmuszony sytuacją. Tak jak u nas bierzemy pod uwagę przede wszystkim zabezpieczenie tego pacjenta, tak zakładam, że tam, gdzie podjęto decyzję o ograniczeniu tych przyjęć planowych, bo mówimy o planowych, wszystkie szpitale, z tego co wiem, nie ma czegoś takiego, że szpital się zamyka przed pacjentem, bo wszystkie te przypadki nagłe, pilne, które muszą być udzielone, żaden szpital tych świadczeń nie odmawia, więc jestem przekonana, że jeśli któryś z dyrektorów taką decyzję podejmuje, to podejmuje ją w sposób odpowiedzialny i jest po prostu do tego zmuszony sytuacją.
Nasi słuchacze, pacjenci mogą się też pewnie zastanawiać, skąd to się wzięło, bo no zawsze mówiło się o tym, że sytuacja w służbie zdrowia, potem w ochronie zdrowia jest, jest trudna, no ale teraz chyba wyjątkowo trudna. To, to, to jest konsekwencja tych wielu lat, ostatniego roku, dwóch.
Ja myślę, że jest to konsekwencja braku zmian na przestrzeni ostatnich lat. Wiele środowisk mówi i myślę, że wszyscy są zgodni, że te zmiany były potrzebne od wielu lat i powinny być przeprowadzane. Natomiast rzeczywiście niewiele się zmieniało. No, przychodzi taki moment, kiedy wszyscy dochodzą do ściany i myślę, że to jest taki właśnie ten trudny moment, kiedy wszyscy wiedzą, że należy coś zmienić, ale chyba na tym etapie jeszcze nie, nie ma tego porozumienia między stronami, żeby te zmiany zostały zaakceptowane przez wszystkie zainteresowane strony.
Dyrektorzy mówią, że no, tą sytuację pogłębiła podwyżka wynagrodzeń w tym roku dla pracowników, dla lekarzy.
Z pewnością tak, bo mówimy, te konsekwencje corocznych podwyżek, one się nawarstwiają i rzeczywiście dynamika tych podwyżek była dość duża. W tamtym roku to było prawie trzynaście procent wzrostu, wskaźnik wzrostu wynagrodzeń, w tym roku czternaście przecinek trzy procent, więc trzeba po-, też zauważyć, że podwyżka w tamtym roku była, już po podwyżce kwoty były podstawą do tych czternastu procent. Czyli de facto no, są to podwyżki dużo wyższe niż na przykład wskaźnik inflacji.
Więc no, nie możemy udawać, że to nie miało wpływu, bo miało i to ogromny wpływ na koszty, które w tej chwili ponosimy, żeby utrzymać personel.
Czyli, no, i rozumiem, te, z tymi podwyżkami no, nie poszły większe pieniądze dla szpitali, żeby pokryć te podwyżki.
Oczywiście, że poszły, bo od lipca zostały przeszacowane kontrakty i tutaj w dużej mierze te kwoty zostały pokryte. Natomiast jedną z rekomendacji Agencji Oceny Technologii Medycznych i Taryfikacji było zwiększenie ilości jakby punktów w naszych zakresach świadczeń, żeby pokryć te podwyżki. Natomiast no, w świadczeniach limitowanych te, te zwiększenia były naprawdę niewielkie i docelowo po prostu nie nadąża to za tą dynamiką wynagrodzeń, więc te środki po prostu były z założenia niewystarczające, o czym też była mowa szeroko w mediach.
No, w mediach też mamy informację o tym, że do końca roku w całym kraju kilkadziesiąt oddziałów szpitalnych zostanie czasowo zamkniętych, no, w tym głównie porodówki. W Kolnie już porodówkę zamknięto. Nie ma z tym problemów, mieszkanki nie chodzą, nie, nie stoją, nie protestują.
Nie, my myślę, że my dość taką szeroką kampanię informacyjną przeprowadziliśmy po zawieszeniu tego oddziału i oczywiście mieliśmy nadzieję, że uda się to uruchomić, jednak z uwagi na no, brak lekarzy, którzy chcieliby podjąć zatrudnienie w naszym szpitalu w tak dużym wymiarze godzinowym, nie mogliśmy tego zrobić. No tutaj też liczba porodów bardzo mocno spadała. My w tamtym roku mieliśmy sto dwadzieścia porodów. To jest, nawet nie jest jeden poród na trzy dni. Z danych, które tutaj mam z Narodowego Funduszu Zdrowia, w tym roku ta ilość porodów w skali kraju również się zmniejsza. Podjęliśmy też współpracę ze Szpitalem Wojewódzkim w Łomży. Nasza poradnia jest w kontakcie z oddziałem położniczo-ginekologicznym w Łomży, więc tutaj staramy się też wspierać nasze pacjentki, bo poradnia położniczo-ginekologiczna dalej, dalej pacjentki w ciąży przyjmuje i, i staramy się wspierać też, jeśli chodzi o wybór oddziału, w którym będą rodzić. Nie widzimy, żeby z tego tytułu były jakieś problemy.
Tutaj głównym powodem było to, że nie ma lekarzy, nie, nie względy finansowe?
Głównym powodem był, było rezygnacja z pracy trzech lekarzy w przeciągu czterech miesięcy. Lekarzy, którzy po prostu zdecydowali się odejść na emeryturę.
To jeżeli chodzi o, o lekarzy, lekarzy brakuje w szpitalu w Kolnie?
No tak, mamy takie specjalizacje, gdzie bardzo mocno odczuwamy ich brak. Tutaj jeśli chodzi o chirurgię ogólną, bardzo trudno jest pozyskać personel i rzeczywiście też borykamy się z niedoborem.
Staramy się też pozyskać lekarza kardiologa do poradni kardiologicznej. Mamy dwóch, jednak no, zapotrzebowanie jest większe, a staramy się dostosować jednak ilość tych udzielanych świadczeń do potrzeb naszych mieszkańców, potrzeb naszych pacjentów. Ale też muszę podkreślić, że w tym roku podjęliśmy współpracę z kilkoma nowymi lekarzami. Jest to lekarz psychiatra, który wzmocni działalność naszego Centrum Zdrowia Psychicznego. Podjęliśmy, podejmujemy teraz współpracę z lekarzem chirurgii onkologicznej, który będzie pracował w poradni właśnie chirurgii onkologicznej. Dodatkowo podejmujemy już w grudniu współpracę z neurochirurgiem, który będzie trzecim lekarzem w poradni leczenia bólu. Zaczynaliśmy współpracę z jednym lekarzem, w ciągu roku podjęła nowa pani doktor anestezjolog pracę w tej poradni i w grudniu będzie trzeci lekarz, więc rzeczywiście tych lekarzy pozyskujemy, ale są specjalizacje, w których jest to bardzo trudne. I tutaj muszę też powiedzieć, że pomimo tego, że poradnia położniczo-ginekologiczna działa u nas sześć dni w tygodniu, od ósmej do osiemnastej, chętnie byśmy zatrudnili dodatkowego ginekologa, ale do dnia dzisiejszego pracujemy w składzie, który pracuje od początku roku i takiego chętnego dalej nie mamy, więc rzeczywiście no, są specjalizacje, gdzie trudno jest pozyskać tych lekarzy.
A to wynika z tego, że no jest wielu studentów medycyny, wielu, wiele młodych ludzi wybiera ten kierunek i to wynika z tego, że oni wyjeżdżają, nie wiem, do Warszawy, do Białegostoku na studia medyczne i potem już tam zostają i tam zostają lekarzami, nie wracają do mniejszych ośrodków?
Tak, myślę, że jest to główna przyczyna, z uwagi na to, że miejsc specjalizacyjnych w szpitalach powiatowych jest bardzo niewiele. To jeśli taki lekarz podejmuje specjalizację, to po pierwsze on studiuje sześć lat w tym mieście. Jeśli podejmuje w tym mieście specjalizację, to jest kolejnych kilka lat. Jest to naturalne, że ci ludzie układają sobie życie w miejscu, w którym pracują. Szpital Ogólny w Kolnie jest położony z daleka od takich miast, bo to jest najbliższy Białystok. I rzeczywiście no, zdecydowana większość naszych lekarzy dojeżdża po kilkadziesiąt kilometrów albo nawet powyżej stu kilometrów. Mamy też lekarzy z Warszawy, więc no, ta odległość stanowi barierę. My bardzo chętnie byśmy utworzyli więcej miejsc specjalizacyjnych, ale te miejsca są przydzielane centralnie i niestety w szpitalach powiatowych tych miejsc specjalizacyjnych jest niewiele.
Zapytam jeszcze o porodówki, czy, czy tak będzie wyglądać właśnie przyszłość, że tych porodówek będzie coraz mniej i będzie jedna, no nie wiem, no, jedna na pół województwa chociażby, jak u nas w województwie podlaskim.
Trudno powiedzieć. Ja myślę, że tutaj będzie jednak miało znaczenie odległość od y, najbliższych y, powiedzmy od miejsca zamieszkania do szpitali, więc widzimy, że tutaj ministerstwo próbuje w jakiś sposób zareagować, chociażby przez te plany stworzenia izb porodowych. Chociaż z mojej perspektywy, jeśli chodzi o szpital ogólny w Kolnie, nie ma takiej potrzeby z uwagi na to, że ta odległość do najbliższych szpitali jest stosunkowo niewielka.
No, no, no teraz no jest ten pomysł Ministerstwa Zdrowia, żeby no, kobiety rodziły na sorze. Tak, właściwie do tego to się sprowadza. Czy, czy jak pani ocenia takie rozwiązanie?
No mi trudno chyba to jest oceniać, bo Szpital Ogólny w Kolnie S O R u nie posiada. Słysząc opinie innych dyrektorów, no nie są zadowoleni z takiej propozycji, ale czy ta propozycja zostanie sfinalizowana, też nie wiemy.
Mhm. Jakby, jakby premier Donald Tusk słuchał tej, słuchał tej rozmowy, to, to jakby, to co by pani powiedziała premierowi na przykład, jeżeli chodzi o taką złotą radę, jeżeli chodzi o ochronę zdrowia, szpitale?
No ja się chyba nie czuję tak powiedzmy doradcą pana premiera, ale z pewnością myślę, że warto byłoby rozmawiać z dyrektorami szpitala. My nie jesteśmy przeciwnikami zmian. To, o czym mówię od początku, jesteśmy za tym, żeby coś w ochronie zdrowia zmienić, ale chcemy mieć pewność, jak mamy działać. Jedną z naszych propozycji było też wyznaczenie koordynatora wojewódzkiego do tego, żeby wskazywać chociażby wykorzystanie map potrzeb zdrowotnych, żeby wskazywać, gdzie jakie świadczenia mają być udzielane, żeby te decyzje nie były cedowane na dyrektorów szpitali czy na samorządowców, bo my wszyscy dla tego pacjenta chcemy zapewnić i jakość usług i, i te świadczenia. Także myślę, że warto byłoby tutaj współpracować i, i wsłuchać się też w nas, w nasz głos.
To, to brakuje trochę tej koordynacji działań lecznic?
Myślę, że centralnej tak. Jest to pozostawione zazwyczaj do decyzji mm, samych szpitali bądź organów tworzących.
No bo tak naprawdę dyrektorzy szpitali dzisiaj to nie tylko zajmują się samym zapewnieniem odpowiedniej tej pomocy medycznej, no ale i też jeżeli chodzi o zarządzanie, menadżerowanie i, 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 i te finanse, to rozumiem, że to jest cały czas jakieś gaszenie pożaru.
No niestety trochę tak. My byśmy, myślę, że dużo sprawniej działali, gdybyśmy mieli jasne wytyczne co do tego, jakimi kwotami dysponujemy, co mamy robić. I rzeczywiście, gdyby odgórnie było ustalone, jaki zakres świadczeń, gdzie powinien być z uwagi na potrzeby pacjenta, byłaby to sytuacja dużo łatwiejsza.
Dyrektor Szpitala Powiatowego w Kolnie, Aneta Długozima, była naszym gościem. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Nasz gość dnia.